I witam wszystkich w kolejnym odcinku zagramy w Dishonored The Dunwall City Trials. Kontynuujemy misyjki. No i jesteśmy teraz przy ósmej misji Ogniska. Dotknij jak najwięcej liczby, największej liczby czerwonych promieni światła, zanim upłynie czas. To teraz będzie e, zwinność takiej misji, takie wyzwania. No. Ciekawe, czy, nam, czy mi się uda. Każdy z tu czas. Dobra, mniej więcej będziemy wiedzieć. O, fuck. Dobra, dobra. Come on, come on, come on, everybody, everybody, everybody. Ej, zdąż, zdąż, ej. Ej. O Boże. Ej, gdzie to jest, gdzie to jest? Dobra. Dobra, jest. Come on, come on, come on. Come on, zdążę, zdążę, nie zdążę. Dobra, o Boże. O, fuck, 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 fuck. Dobra, jest. Dobra, jest, udało się. O, fuck this shit. Zdążę? Fuck, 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 fuck. Dobra, nie zdążyłem. Nie zdążyło mi się. Tryn, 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 nowy rekord. Dobrze, dalej. Opuścimy wyzwania, może to zrobię. Te ze sprintem, zaraz zajmę zamachem wszystkie. Hmm, zróbmy sobie teraz ten. Goniący pociąg dotrze do celu jak najszybciej, jak to będzie możliwe. Dobra. Zobaczymy teraz. Zrobię te trzy na sprint. Cele jak najszybciej dotrzeć do linii mety. Eee, mignięcie i zwinność. Szybciej to tym większy będzie wynik. Dobra, tutaj widzę coś tu takiego jest. Aha, o, my, g. O, ale to będzie daleko. O Boże, ale to jest daleko. O, fuck, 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 fuck. Nie wiem, czy ja to zdążę w ogóle.
Dobra. O, fuck, fuck, fuck. Fuck my life. No, come on, come on, wbijaj, wbijaj, wbijaj. Dobra. Dobra. <laughs> Padłem, dobra. Zobaczymy jeszcze raz. Okidoki, okidoki. O, man, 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 man. O, fuck. Dobra. Dobra, jest. Dobra, nasza. Nie było źle. O, super, super. A! Są te takie fajne drewienka. Dobra. Dobra, tutaj teraz pyk, pyk, pyk. Nie, nie, nie. Dobra. Come on, come on. Jest. Lol, prawie odblokowałem cokolwiek. Dalej. A sobie to może powtórzymy te wyzwanie. Why not? No to nie było tak źle nawet. Aha. O Boże, ale, ale mi się pofarciło, powiem wam. I to strasznie mi się pofarciło. Dobra, nie wiem, gdzie ja teraz jestem. Dobra. Dobra. Hop, siup, hop, siup. O man, o man, o man. Dobra, jest. Odblokowaliśmy. Jest, odblokowanie wyzwanie. Super. Dalej. Opuścimy wyzwanie i, i zrobimy chyba już ostatnią misję z normalnych... Yy, z normalnych tych. Kaskada zabójstw. Zadawaj śmierć z góry, starając się jak najszybciej dotrzeć do ostatniej platformy.
Pominięcie niektórych platform. Dobrze. Zadawaj śmierć z góry, starając się jak najszybciej dotrzeć do ostatniej platformy. Wrogowie są oznaczeni promieniami światła. Aby móc zeskoczyć z większej wysokości lub poruszyć się szybciej, możesz opuścić oznakowaną trasę. Jeśli spadniesz w pustkę, zaczniesz od platformy ostatniego zabitego wroga. Nie odniesiesz obrażeń od upadku. Nie odnosisz. Punktacja. Z większej wysokości zeskoczysz, zadając śmierć z góry, tym więcej punktów otrzymasz. Dobra. Im szybciej dotrzesz do końca, tym wyższy będzie wynik. Jeśli pójdziesz oznakowaną trasą, możesz wykorzystać kolory promieni jako wskazówki. Zielony. Pobiegnij sprintem i spadnij, aby osiągnąć cel. Pobiegnij sprintem i wykonaj skok zwinności, aby osiągnąć cel bez mknięcia. Koniec gry. Dobra, brak. Zaraz zobaczymy. Mhm. Sprint plus skok zwinności. Aha, okej, dobra. Trolli loli. Dobra. O Boże, o Boże, ale odwaliłem. Dobra. Dobra, jest. Dobra, następny. Dobra. Dobra, następny. O Boże, uuu. To był ten, ale fajny. Fajny finisher. Ej, ej, ej. A, bo to jest to. Come on, come on, come on. Dobra, ten zabity, dobra. Dobra. O mój Boże. O my g. Prawie. Weźmy sobie, wezmę sobie jeszcze raz, bo to super było, naprawdę. To fajne. Powiem wam, że to było fajne. Dobra. Dobra, jest moc.
Kolejne. O mój Boże, to odwaliłem. Dobra. O, kolejny. Kolejny zes. No serio, znowu kolejny zes. Dobra. No serio, znowu, o Boże. Dobra, to mi się udało. Chociaż ten jeden. Dobra, dobra, dobra. Dobra, ten giniesz. Dobra. Dobra, ten jakoś tam poszedł. O ty, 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 ty. Oje, premia za zdrowie. Uuu, trzynaście, jeszcze gorzej mi wyszło. No, no, teraz mi dobrze wyszło. Dobrze, dalej. Puściłem wyzwania. I to będzie na dzisiaj koniec naszych wyzwań. Ja to jeszcze tak pomontuję te wyzwania, bo to widzę jakoś trochę kijowo. Te dwa zrobię razem, nie, te dwa zrobię oddzielnie, te zrobię razem, niektóre, te dwa zrobię razem, no i będzie super. Dobrze, będzie koniec tego odcinka, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, fanpage na Facebooku, no i do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.